Się już powoli z Państwem żegnać. Zaśpiewamy dla Państwa piosenkę z repertuaru Męskiego Grania Jest tylko teraz i refren finałowy tej piosenki ma bardzo prosty, ale bardzo ważny tekst. Nie ma co się bać. Szanowni Państwo, nie bójmy się spełniać marzeń, marzyć z rozmachem, nie bójmy się być wrażliwi na drugiego człowieka, nie bójmy się dążyć do sprawiedliwości. Nie żyjmy w strachu, żyjmy z podniesioną głową i z uśmiechem na ustach. Nie ma co się bać. Jest tylko teraz.
Proszę od początku. Wiem, że się boisz, więc nie złap za dłoń. Rozświetlimy noc, niech blask nas chroni, bo nam nie brak serca, gdy brak naboi.
Nie ma co się bać!
To jest dobra noc, by uratować świat. Księżyc wokół błysk, idziemy spać. W głowie szumi, gdy sukienkę poprawiasz. Czas by błyszczeć, czas by porozrabiać. Rano kiedy ziewa, nagle mnie olśniewa. Jest tylko teraz, tylko teraz, że musimy dzisiaj, skoro jutra nie ma. Nie ma co się bać, nie ma co się bać.
Ze mną chodź i rozpalimy noc, i rozpalimy noc. Oświetlimy drogę demonom, by odleciały stąd, by odleciały stąd i odnalazły drogę do domu. Uratujemy świat, uratujemy świat, ty i ja. To jest dobra noc, by ujrzeć trochę więcej światło i na jawie sen, trzymając się za ręce, szukać z tobą melodii w morskich falach, zmyślać życiorysy ludziom spotkanym w tramwajach.
Oczy mi otwierasz, nagle mnie olśniewa. Jest tylko teraz, tylko teraz, że musimy dzisiaj, skoro jutra nie ma.
Nie
Ma co się bać, nie ma co się bać.
Ze mną chodź i rozpalimy noc, i rozpalimy noc.
Oświetlimy drogę demonom, by odleciały stąd, by odleciały stąd. I odnalazły drogę do domu. Uratujemy świat, uratujemy świat. Ty i ja.
Odkąd ciebie poznałem, wszystko pachnie jak lato. Na stronie w telefonie zamiast znak zodiaku. Zastanawiam się ogólnie, czy potrafię być tatą. Czy się stąd w tramwaju, jakbym był w Lambo bez dachu. Nigdy nie miałem tak, chociaż chłopaki nie patrząc, propłakałem, zanim się spotkałem na drodze, którą pójdziemy razem, nasz rozpali świat. Bo to miał być rozstąd, to żaden strach i mówię serio. Dosyć gierek mało, ja to nie Game Boy. Chociaż parę nami próbował grać, żeby życie mieć jak sen, musisz mało spać. No chyba że ze mną. Jestem z ogniem, baby, wiem, jak dobrze grać. Ręce do góry, dawaj serce ze mną.
Nie ma co się bać! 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 Nie ma co się bać!
Szanowni Państwo, szalone ze Niech demony odlecą, nie ma co się bać. Życzymy Państwu cudownej reszty niedzieli, wspaniałej, pięknej, złotej jesieni i do zobaczenia.